Hej, siemano widzowie, witam was wszystkich widzowie, bardzo widzowie serde serdecznie, a to jest, a to jest widzowie G T A Online i w tym widzowie, to, to właśnie widzowie w filmie mam, w filmie mam widzowie, mam widzowie pewien challenge, a dokładnie ten challenge widzowie, to jest to widzowie, to, to, to jest tak widzowie, muszę widzowie włamać się do bazy wojskowej i, i ukraść widzowie stamtąd lasera, czyli, ina-, czyli inaczej od, od, odrzutowiec, bo odrzutowiec, który chce stamtąd ukraść, się nazywa laser, czyli, czyli muszę po prostu u-, ukraść lasera, czyli odrzutowiec. Jezu. <laughs> Także, a, ale no widzowie, i, i, pe-, i pewnie widzowie zastanawiacie, zastanawiacie, zastanawiacie się tak, ale gościu, co ty pierdzielisz, jak, jak ty przecież, co ty tam teraz niby chcesz, chcesz wjechać turismo, które, które nie jest opancerzone? Otóż tak widzowie, wiem, wiem. Jedyny, o, otóż tak widzowie, w bazie widzowie wojskowej widzowie, stoi widzowie, stoi widzowie w pizdu, wiecie widzowie, wiecie widzowie, och, wiecie widzowie, wie, wie, wojskowych, które tam patrzą, jak, jak kogoś zobaczą, to od razu napierdzielają z karabinów, wiecie, i już jest dead, ale ja wam widzowie, dzisiaj widzowie, widzowie pokażę, widzowie, Otóż, otóż tak widzowie, niestety widzowie, pojazd, który, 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 który widzowie, który widzowie, który widzowie, który widzowie by mnie, by, by mnie widzowie ochronił, to, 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 to jest to widzowie, czekajcie, on tu gdzieś był? Eee, czekajcie chwilę. Teraz, kurde, gdzie to było? Eee, nie, teraz nie. Czekaj, czekajcie, kurde, bo gdzieś tu, bo gdzieś tu, gdzieś tu, tu go widziałem. Gdzieś, gdzieś tu, tu go widziałem, kurde, gdzie on teraz był. Cholera jasna, zgubiłem. Widziałem i zgubiłem, no zajebiście, nie? <laughs> Eee, mm, kuźwa. Zgubiłem se, no. Ja pierdzielę, nie, zaraz nie wytrzymam, nie? A nie. Dobra, czekaj, a nie, o, o. A nie, serio widzowie, to było tu, to było tu. Nie, zaraz jeszcze raz, gdzie on był, kurde, nie, kurde, no. Nie, jeszcze raz, jeszcze raz. Ja go widzowie sobie znajdę. O, właśnie, to jest, widzowie, wie, o tym widzowie, czołg. I mógłbym, ale niestety, ale problem, widzowie, wie, jest widzowie taki, że muszę, że, że, że muszę widzowie posiadać, posiadać widzowie bazę, której widzowie ja nie, nie posiadam, oraz też, oraz też widzowie, wie, brakuje mi trochę widzowie hajsu, ale to widzowie nie szkodzi, bo mam widzowie kurumę, opancerzoną kurumę, więc i on na widzowie, wie, a wiecie widzowie, ci, ci widzowie, wie, ci widzowie wojskowi na początku widzowie, na początku se strzelają widzowie, strzela, strzelają widzowie z karabinów.
Z karabinów, a, a to auto, widzowie, jest, jest, jest widzowie, wie, opancerzone i w stu procentach, widzowie, i, i, i odporne na, na pociski z broni, więc ja, kurde, ale to auto, ale ten, ta, ta kuruma ciężko, ciężko, ciężko się, się jeździ tą kurumą, a, a tym bardziej w deszczu. Bleje deszcz i dra jest się to, więc kurde, jak to, jak ty, jak tym autem się, widzowie, ciężko, ciężko jeździ. Dobra, widzowie, nieważne, mam, mam, to, mam to gdzieś, no już, kurde. Ale no, widzowie, także, także tak, widzowie, baza wojskowa znajduje się, ee, o, o, tu widzowie, o, tu widzowie, wie, nie, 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 nie widać, widzowie, jej, e, no, jej, widzowie, jej na mapie Brock, Rockstar, Rockstar Games, czyli, czy, czy, czyli twórcy G T A. Co ty robisz? Ten, ukradli ją, ją widzowie specjalnie, ale ja, widzowie, i tak, widzowie, ale tak, widzowie, <laughs> sprawdziłem, widzowie, to widzowie w, w internecie i, i wiem, gdzie jest. Dobra, widzowie. O, o. O, obrabował, obrabował, obrab, obrabował, obra, obrabowałbym se ten, ten sklep, ale mi się nie chce. Dobra, widzowie. A więc tak, widzowie. Jedziemy, widzowie, pozostało w ogóle trzy kilometry, więc ja, widzowie, zrobię wam może e, e, krótkie, no, krótkie cięcie i widzimy się za moment. Okej, widzowie, już, widzowie, dojeżdżam, mam nadzieję, że się nagrywa, bo jak nie, to będę mega zły. Tak, tak nagrało się. Bo wiecie, widzowie, jak to z tym O B S-em jest. Noż kurde, ty idiot. Ty frajerze. Zaraz cię rozbiorę. No. Dobra. Nie, jeszcze policja mnie goni. O, cholera, jasno. Ty, ty, ty. Dobra, czekajcie, widzowie, zadzwonię, zadzwonię do Lestera, aby mi, aby, aby no, aby, aby mi, aby, aby ta policja mi jeszcze nie, nie, nie przeszkadzała, no, no, o, o, a w sumie to, to już chyba, no, dobra, widzowie, już, już, już zadzwonię, a, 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 jeszcze jeden, a, jeszcze jeden, i, jeszcze jeden, i, jeszcze, jeszcze jedno, widzowie, uzbroiłem się, się nad, nad, a tych policjantów, jakby ktoś chciał wiedzieć, więc tam wiecie, o, okej.
Hey, what's up? Oh, how can I help?
Zmniejszyć poziom pościgu.
<laughs> Can't handle the heat, my friend?
O, dzięki, dobra.
Okay, leave it with creepy Uncle Lester.
Dobra, widzowie, także tak, widzowie. Baza wojskowa. O, kurde, ale się, ale że, nie. Dobra, ale, dobra. Tak, także no, widzowie, jak, jak widzicie, widzowie, baza, baza wojskowa jest, widzowie, o tu. O, kurde, ta tam lata śmigłowiec, będzie trochę, trochę lipa, ale dobra. Dobra, widzowie, wbijamy! Z całą pedą. O, widzicie, widzowie, tak jak to, widzowie, mówiłem, widzowie, napierdzielają sobie.
O, o, ale, o, o, ale jak widzowie, widzicie, widzowie, ale, o, ale jak, widzicie, widzowie, ja, ja sobie, ja, mam widzowie cztery gwiazdki, ale ja, ale ja widzowie, ale ja widzowie, siedzę, siedzę sobie w, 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 w opancerzonej kurumie i jest wszystko git. Teraz tylko pozostało mi e, do, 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 dojechać tam na, tam widzowie, aby ukraść lasera, muszę ukraść, czyli odrzutowiec inaczej. O kurde, ale, o, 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 ale zrobię, zrobię drift, drifta. Chyba. <laughs> Ano lowa, ano lowa. Dobra. Dobra. Aby to było, że, a, a, aby w tym hangarze było odrzutowiec. Laser. No nie ma lasera, kurde. Zawinę. O, o, tam jest, tam jest, tam jest, tam jest, tam, tam jest, tam jest, tam jest. Dobra. Dobra, dobra, widzowie. I, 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 i jedyny widzowie minus jest taki, że widzowie, wpierw może się, się pozbędę tych ochroniarzy, którzy tu idą. Ała, co? Jezus Chrystus! Ktoś, ktoś mi pierdyknął bombą w łeb, w łeb, w mordę i, i umarłem. Mój, mój pojazd został zniszczony. Dzwonię do Mors, dzwonię, dzwonię widzowie do Mors, Mu, Mutual Insurance. Ej, prawie mnie przyjechał. Ej, ej, tylko mnie nie przejeżdżaj, kurde. Dobra, widzowie, nieważne, widzowie.
Mors Mutual, we're here to help.
Jeszcze raz. Sześć tysięcy? Co za zdzierstwo z was, normal. Co za zdzierstwo.
I'll look into it.
Dobra, widzowie, jeszcze, dobra, widzowie, jeszcze raz. I, i idziemy, widzowie, ukraść laser, lasera. Tak jak ja widzowie mówiłem, nie będzie to widzowie łatwe, a jeszcze gorzej jest teraz, ponieważ widzowie, moja kuruma została zniszczona i odholowana do, do mojego garażu. To, to jest widzowie wielkim minusem, bo teraz, bo teraz wjeżdżam tam nieopancerzonym pojazdem, w którym, w który, którym, którym, który, który ma widzowie szyby na fulla e, widoczne i, i, i teraz widzowie. I, i, a jeszcze gorsze jest, jest, jest to, że miałem kamizelkę kulo, kulo odporną sobie kupiłem, a, a teraz jej, jej nie mam, bo, bo, no bo straciłem, kurde, jak umarłem, no nie? A, ale no widzowie, dobra. Jeszcze raz widzowie, widzowie, tam wjeżdżam, ja, ja tam mam, ja tam mam to widzowie gdzieś, kurde, tu, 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 jeszcze tu jedzie masa. E, o, e, e, u, u. A, d, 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 d. Kurde! Macie tam gaz łzawiący. Łzawijcie, kurde. Za, za, za to, co sobie żeście zrobili. A, dobra, w tym hangarze jest hydra. Dobra, dobra, to jest laser, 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 laser. Laser. Macie! Kurde, kurde, kurde. Tak chcecie bawić, to macie, kurde. To swoje.
Dobra. Właśnie. O, dobra, szybko dawaj, dawaj, ładuj się, ładuj się. Ładuj się, no chłopie, co ty robisz? Szybko dawaj, bo ciebie zastrzelam teraz. Ciebie zaraz zastrzelam. Nie! Byłem już w laserze. Mogę, postawić już, nie wiem, dobra, widzowie. Dobra, widzowie, inny plan, inna, inna taktyka. In, widzowie, inna taktyka. Inna taktyka. Tym razem trzeba... Nie, jeszcze raz. Cholera jasna. Gdzie jest jakieś... Kurde, potrzebuję jakieś szybkie auto. Stój! Kurde, trochę, trochę, trochę lipa, bo przebiłem szyby, przez to teraz bardziej łatwiej i, i, i będzie mnie zastrzelić, ale może mu uda mi się... U, uda mi się tam, tam szybko, szybko wbić i, i pozostać... I, i pozostać nie, niezauważonym. Ej! No ktoś mi przebił oponę! Kurde! Teraz trefel, trefelgą o asfalt i jest dupa. Że tak się wyrażę, przepraszam. No błagam, no kurde, jak, jakie to jest wkurzające. Ja pierdzielę. O nie! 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 Oni mieli, ale oni mają czołg, no ja pierdzielę, oni mają czołg. Czołg. No to jak ja mam niby się... Nie. Nie, wiecie co widzowie? In, nie, wiecie, nie, wiecie, wiecie, wiecie co widzowie? Ja mam widzowie inny widzowie plan, lepszy. Muszę mu... Dzwonię widzowie, dzwon, dzwonię do Lestera. Do Lestera.
What's up, pal?
Eee, czekajcie widzowie zaraz. Eee, aha.
Easy. And there.
Ale nawet nie, ale nawet nie powiedziałem jaki samochód. Dobra, walić to. Kurde, szkoda, szkoda, kurde, szkoda, szkoda, że mi, że nie mam takiej dużej rangi, aby mnie zlokalizował. Samolot, no. O, o, cztery osoby są na, są na sesji. Dobra, i to jest. Dobra, muszę, mam misję do wykonania. A, a dokładnie to, to challenge, widzowie. Challenge dzisiejszy, dzisiejszy widzowie, challenge to muszę widzowie dostać się do bazy wojskowej, utra, u, ukraść tak jak, tak jak to mówiłem. O, aha, muszę spowodować wiele, wiele, wiele strat, no spoko. O, no spoko, po, powiem tyle, teraz będzie mega, mega wiele strat. O, o widzicie, o, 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 widzicie widzowie? O, widzicie, o, widzicie widzowie? Jestem widzowie na, na pierwszym miejscu jak największych większych strat. Więc przy okazji może jeszcze zrobię przy tym jak, jakąś sporą kasę.
Dobra, dobra, widzowie. O, widzicie, widzowie, pięć. Spowodowałem straty już za pięć tysięcy dolców. Nikt mnie nie, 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 nie tego. Dobra. Dobra, widzowie. I kurde. Dobra, tędy, tędy, tędy. Dobra. <laughs> Dobra, ładnie, ładnie, ładnie. Idzie dobrze, idzie dobrze, idzie, idzie dobrze. W ogóle... Ej, o, ej, powiedz sobie! Ej, powiedz sobie! Nie gonią mnie w ogóle, co jest ty? Ej, co się odwaliło, ty? Ej, czemu mnie nie go... Laser! Ej. Siema. Nara. O, ej, pa, nie gonią mnie, ty! Ej, pa, nie gonią mnie! Ale wiem, widzowie! To dlatego, widzowie, że... Że jest, widzowie, że, że, że ta, widzowie, akcja, w której, widzowie, trzeba, widzowie, spowodować jak, najwię-, jak największe straty, to, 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 to widzowie, zostało, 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 widzowie, wyłączone, ponieważ ja, widzowie, wie, e, ponieważ tutaj, ponieważ dlatego, o, je! Udało się, widzowie! Udało się! Challenge wykonany, lej, jest, udało się, widzowie, challenge został, został widzowie, wykon-, wykonany, co, co prawda tak, widzowie, co prawda trochę, co prawda trochę, widzowie, na oszustwie, bo ponieważ, bo, bo z racji, widzowie, że odpalił się ten, no, ten e, try, ten, ten tryb, jak to się mówi, ten, e, try, ten, ten tryb, w którym trzeba, widzowie, spowodować jak najwięcej zniszczeń, to on, widzowie, włącza policję i policja mnie nie, nie, widzowie, nie goniła, więc, więc wiem, widzowie, trochę, widzowie, oszukane, ale to, widzowie, ale, ale co, widzowie, to jest, a, ale to, widzowie, ale, ale to jest, widzowie, no, no nie moja ja wina, nie moja wina, widzowie, że akurat to się, to się, widzowie, od, odpaliło, więc mam nadzieję, widzowie, że mnie zrozumiecie. Ale dobra, widzowie, więc no. Pozostało mi już teraz, teraz tylko, widzowie, wylądować na mojej chacie. Zabrać lasera na moją chatę. Dobra, dobra, widzowie. O cholera! Dobra, tylko żebym, dobra, tylko żebym, żeby, żeby, żebym go trochę, żebym się teraz nim nie rozbił. Ej, jak w ogóle schować te, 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 te koła? Ja nie jestem w powietrzu, te koła są mi niepotrzebne. Jak ja mam niby, jak ja mam je niby schować? Co? E, ty, <laughs> dobra, jak sobie. Wow, beczka! <laughs> O, kolejna beczka! O, uwaga, robię, uwaga, teraz robię pętlę.
Uwaga, czy uda mi się zrobić? Mam nadzieję, że mi się uda. Mam nadzieję, że się nie rozbije. Nie, widzowie, udało mi się pętlę. Pętlę zrobić. Zostawcie, widzowie, zostawcie, widzowie, suba, suba i łapkę w górę za taką, widzowie, zarąbistą pętlę. Dobra, dobra. Dobra, widzowie. Dobra, widzowie. Dobra, widzowie. Pewnie, pewnie i tak, widzowie, wynik, no. Nikt nie zostawi. E, a szkoda, że nie chcecie zostawić. Albo chcecie, nie wiem. Dobra, widzowie. Powoli dole, dolatuję, dolatuję do mojej chaty. Widzowie. O ja pierdzielę, ale, ale zrobiłem, widzowie. Ja zrobiłem szkody za... Wysadziłem auto jakieś i, i zrobiłem szkody za, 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 za czternaście tysięcy. O cholera! Cholera! Tu jest dużo tych mostów, tu, tu jest dużo tych takich mostów jakby. Zaraz to wydarzenie się kończy zaraz. Dobra, widzowie. Teraz. O, o, proszę bardzo, widzowie, jak widzowie widzicie. Jestem na... Jestem, widzowie, na, na pierwszym miejscu, jeżeli, jeżeli chodzi o, o tą, widzowie, akcję. O. O, i teraz... O, widzicie, widzowie? piętnaście tysięcy! Ej, nieźle nawet, no. Dobra, dobra, widzowie. O, teraz widzę, no. Dobra, widzowie. Już, widzowie, tutaj powoli ląduję na... Na moim dachu. Dachu mojej, widzowie, mojego, widzowie, apartament, apartamentowca. O! O! Szybko, otwórz spadochron. O, ale zajebiście. To było, widzowie, zajebista akcja, widzowie. Pamiętajcie, widzowie, pamiętajcie, widzowie, o subskrypcji i o, i łapce. O, wow, kurde, prawie się zabiłem. I, i o łapce, widzowie, w górze. Jeszcze, jeszcze raz, widzowie, bardzo mi wtedy będzie miło. Jeśli serio, widzowie, to zostawicie. Jezu, zaraz się zabiję. O, o, także no, widzowie, ja, widzowie, mam, widzowie, na, na nadzieję, widzowie, że ten film wam, wam się spodobał, a jeżeli tak, on to koniecznie zostawcie łapkę w górę i subskrypcję, bardzo mi wtedy, tak jak to już mówiłem, będzie miło. Subskrybujcie mój, mój kanał, a ja widz... O, i sobie, widzowie, wie, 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 widzimy się w kolejnym filmie. Na razie, siema, elo, uuu. Eee, kurde, gdzie jest, kurde, gdzie jest ta, ta broń, którą kupiłem? Kurde, kupiłem, no kupiłem taką fajną broń i, i co? I gdzie mi się ona teraz podziała? Dobra, widzowie, ładuję do nich po prostu. Kurde, mam trochę, mam, mam trochę samą pozycję. Dobra, widzowie, będę, będę musiał strzelać he, headshoty. Dobra.
Dobra. Ładnie, ładnie. <laughs> Dobra, nie no. Dwie. Nara, kurde. Jeszcze jeden. Nara. I kolejny. O! Nara! I jeszcze jeden. Nara. Dobra. Nie dorwiecie mnie. Nigdy. Łapcie, łap, łapcie granata. Łapcie. Ode mnie prezent drobny. Łapcie. Ode mnie drobny prezent, granat. To ten prezent, to się, ten prezent, ten prezent się nazywa granat. Nie, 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 nigdy mnie nie złapiecie. Nigdy. Za nic. Jestem niepokonany. Jestem niepokonany, rozumiecie mnie? Jestem, jestem niepokonany. Jestem nie... Niepokonany! O nie! No. No widzowie, zostawcie suba.